Zespół Szkół Zawodowych Nr 1 imieniem Jana Pawła II w Dębicy jako jedyna szkoła powiatu dębickiego został zakwalifikowany do projektu Szkoła Kluczowych Kompetencji – Program rozwijania umiejętności uczniów szkół Polski Wschodniej. 6 lutego 2009 roku w Podkarpackim Centrum Edukacji Nauczycieli w Czudcu umowę w sprawie realizacji projektu podpisali starosta powiatu dębickiego Władysław Bielawa i wicestarosta Czesław Kubek z ramienia organu prowadzącego oraz dyrektor szkoły Bożena Zielińska w imieniu Zespołu Szkół Zawodowych Nr 1 imieniem Jana Pawła II w Dębicy. Seminarium zorganizowane przez Wyższą Szkołę Ekonomii i Innowacji w Lublinie, Podkarpackie Centrum Edukacji Nauczycieli, Zarząd Powiatu Dębickiego i Zespół Szkół Zawodowych Nr 1 imieniem Jana Pawła w Dębicy zainaugurowało 9 marca 2009 roku realizację projektu Szkoła Kluczowych Kompetencji. W spotkaniu uczestniczyli również przedstawiciele Kuratorium Oświaty, prezesi firm współpracujących ze szkołą oraz dyrektorzy szkół ponadgimnazjalnych funkcjonujących w powiecie dębickim. Projekt Szkoła Kluczowych Kompetencji jest realizowany w czterech klasach technikum Zespołu Szkół Zawodowych Nr 1 imieniem Jana Pawła II w Dębicy. Uczestniczy w nim 121 uczniów. Kluczowe kompetencje w zakresie języka angielskiego rozwijane są w klasie o zawodzie technik mechatronik pod kierunkiem magister Barbary Porzuczek. Umiejętności z technologii informacyjnej rozwija magister Bernadetta Bieniasz-Erasmus w klasie o zawodzie technik teleinformatyk. Matematyczne kluczowe kompetencje europejskie nabywają uczniowie klasy technik budownictwa pod kierunkiem magister Grażyny Waśko. Magister Małgorzata Wielgosz rozwija kluczowe kompetencje w zakresie przedsiębiorczości w klasie o zawodzie technik mechanik. W ramach projektu realizowane są obecnie następujące przedsięwzięcia: Mobilny Instytut Kompetencji, koła naukowe i wakacyjne. Mobilny Instytut Kompetencji są to dodatkowe zajęcia uzupełniające, których głównym celem jest rozszerzanie wiedzy i umiejętności uczniów, określonych w opisie kompetencji kluczowych, a nie uwzględnionych w autorskich programach nauczania. Tematyka MIK obejmuje zagadnienia ukierunkowane na wzrost motywacji uczniów w uczeniu się oraz na wzmocnienie działań na rzecz rozwijania kompetencji kluczowych. Koordynatorzy merytoryczni opracowali ramowe programy, z którymi zapoznali nauczycieli na platformie edukacyjnej projektu.
Nauczyciele, realizatorzy projektu wykorzystują w czasie zajęć MIK pomoce dydaktyczne otrzymane ze środków projektu, rzutniki multimedialne, programy komputerowe oraz materiały biurowe. Mają również możliwość wymiany doświadczeń podczas obserwowanych zajęć. Lekcje w ramach Mobilnego Instytutu Kompetencji cieszą się dużym zainteresowaniem zarówno uczniów, koła naukowe. Dnia 15 grudnia 2009 roku zainaugurowane zostały spotkania kół naukowych uczniów naszej szkoły działających w ramach projektu Szkoła Kluczowych Kompetencji. 40-osobowe grupy młodzieży z klas uczestniczących w projekcie, po 10 z każdej kompetencji, 3 razy brały udział w zajęciach organizowanych przez Wyższą Szkołę Humanistyczno-Przyrodniczą w Sandomierzu. Uczestniczyły w nich również podobne koła naukowe działające w Zespole Szkół Technicznych w Mielcu wraz z opiekunami. W czasie zajęć kół naukowych uczniowie spotkali się z władzami uczelni, rektorem, prorektorem oraz wykładowcami. Zwiedzali uczelnię oraz zabytki Sandomierza. Uczestniczyli w zajęciach prowadzonych przez pracowników naukowych uczelni oraz zaproszonych prelegentów. Między innymi dr Bronisław Pabich prowadził zajęcia z kompetencji matematycznych. Odwiedzili Urząd Skarbowy w Sandomierzu z przedsiębiorczości oraz Komendę Policji Technologia Informacyjna. Ponadto mają możliwość naukowe.
Wakacyjne obozy.
Młodzież naszej szkoły uczestniczyła w tygodniowych wakacyjnych obozach naukowych zorganizowanych w ramach projektu Szkoła Kluczowych Kompetencji. W lipcu i sierpniu 2010 roku uczniowie z klasy 1B i 1J wraz z opiekunami panią Bernadettą Bieniasz-Erasmus i Małgorzatą Wielgosz przebywali w Poroninie koło Zakopanego. W czasie pobytu na obozach młodzież brała udział w zajęciach dydaktycznych, doskonaląc kompetencje z podstaw przedsiębiorczości i technologii informacyjnej. Oprócz zajęć warsztatowych nie zabrakło atrakcji rekreacyjno-rozrywkowych. Chodząc po górach, obozowicze mogli podziwiać piękno tatrzańskiej przyrody. Zwiedzali m.in. Gubałówkę, Wiktorówki, Jaszczurówkę oraz inne znane miejsca okolic Zakopanego. W pamięci z pewnością pozostaną posiady z góralem w Izbie Regionalnej, w czasie których młodzież poznała tradycje, zwyczaje i kulturę tatrzańskich górali. Uczestnicy obozów często odwiedzali słynne zakopiańskie Krupówki, gdzie mogli zakupić pamiątki. Wieczorami w ramach integracji z innymi grupami odbywały się zajęcia sportowe, dyskoteki i ogniska.
Jestem uczniem drugiej klasy technikum.
Pobyt.
W mojej klasie zrealizowany projekt Szkoła Kluczowych Kompetencji w zakresie przedsiębiorczości. Zajęcia w ramach projektu przyniosły mi wiele korzyści i stwarzają możliwości rozwoju. Otrzymałem pomoce dydaktyczne, które wykorzystuję na lekcjach. Wiem, jak pracować w grupie, skutecznie komunikować się i podejmować inicjatywę w działaniach. Uczestnictwo w kole naukowym pozwala mi poszerzać wiedzę z przedsiębiorczości. Atrakcją dla mnie był bezpłatny wyjazd w góry do Zakopanego w ramach wakacyjnego obozu naukowego.
Poznałem wielu przyjaciół, uczestniczyłem w zajęciach kulturalnych i rekreacyjnych. Również wspólnie z kolegami projektowaliśmy działalność gospodarczą. Dzięki praktycznym zajęciom wiem już, w jaki sposób założyć firmę. Po skończeniu szkoły muszę podjąć ważną decyzję dotyczącą życia zawodowego. Poprzez udział w projekcie poznaję możliwości wyboru. Dzięki zdobytej wiedzy będę mógł aktywnie uczestniczyć w rynku pracy i gospodarce. Będę potrafił dostrzec szanse dla własnej działalności zawodowej w procesie integracji europejskiej.
Korzyści dla szkoły z realizacji projektu Szkoła Kluczowych Kompetencji. Po pierwsze, podniesienie efektów kształcenia w czterech klasach technikum, rozwijanie wiadomości i umiejętności z wybranych przedmiotów. Możliwość doskonalenia warsztatu pracy nauczyciela i wymiany doświadczeń poprzez udział w licznych warsztatach i konsultacjach organizowanych przez Wyższą Szkołę Ekonomii i Innowacji w Lublinie. Spotkania w Lublinie, Radomiu, Sandomierzu, Warszawie i Stalowej Woli. Doposażenie szkoły w pomoce dydaktyczne, rzutniki multimedialne, materiały biurowe, programy komputerowe itp.